NaprzódTV dzisiej zawitoł do MOSiR Szczygłowice. Jesteśmy tutaj w Knurowie na pierwszym turnieju organizowanym przez LKS Naprzód Żernica dla dzieci. Teraz zagra za chwilkę piłka ręczna, później po kolei roczniki młodzieżowe. Postaramy wam się przedstawić relacja z tego wydarzenia. Porozmawiamy se z jakimiś dzieciakami może, nie, Adam?
No pewnie.
Z rodzicami.
Z rodzicami, z trenerami.
Z trenerami. Jakoś obszerną relacja wam przedstawimy, także witamy jeszcze raz na pierwszym turnieju LKS Naprzód Żernica organizowanym w knurowskim MOSiR-ze. Z nami Darek Daniel, jeden z głównych organizatorów tego dzisiejszego turnieju. Darek, opowiedz coś o idei tego turnieju, jak to będzie wyglądało, o może patronach tego naszego turnieju dzisiejszego.
Dzień dobry. Turniej. Inicjatywa turnieju tak naprawdę to chcemy dać dzieciom trochę więcej możliwości rywalizacji między sobą. Niekoniecznie może rywalizacji fizycznej, ale żeby też poczuły, że co to jest szacunek, jakaś nauka. Nigdy nie wiemy, co te dzieci spotka za 2, 3, 5, 10 lat. Może zagrają z sobą w jednej drużynie i wtedy lepiej, żeby teraz już nabierały tego szacunku do przeciwnika, żeby wiedziały, że trzeba się czegoś nauczyć. Chcemy dać dzieciom na pewno możliwość rozwoju, czyli taki turniej według nas pomoże im w zdobywaniu doświadczenia. Trening bardzo ważny, trenerzy robią kawał dobrej roboty, ale myślimy, że taki turniej jeszcze bardziej zaowocuje i pomoże im w swoim rozwoju, rozwoju klubu i osoby jako jednostki. Super, że się udało jakby tak naprawdę nawiązać współpracę z MOSiR-em w Knurowie, za to im bardzo dziękujemy. Pomogli nam dużo w organizacji. Jakby nie oni, to tak naprawdę nie mamy gdzie zrobić tego turnieju na ten moment. Dziękujemy za wsparcie prezydentowi miasta Knurów, wójtowi gminy Pilchowice, jak i prezesowi Śląskiego Związku Piłki Nożnej i prezesowi podokręgu Zabrze. Bardzo, bardzo dziękujemy. Turniej również nie odbyłby się, jakby nie nasi sponsorzy. Firma Wrazidlok, za to dziękujemy, Rafbol, Osada na Ochotnitej, wymienię każdego, Europalex, Carbotrans. Kto jeszcze jest z nami? Już nawet nie pamiętam tak naprawdę, bo było ich bardzo dużo.
Wsparcie od nas oczywiście, wsparcie dla nas oczywiście pokazała nasza pani sołtys Sandra Pismor. Super, że jesteście z nami. Dzięki Wam myślę, że takie turnieje będą mogły być organizowane coraz to częściej. Oczywiście jak zwykle udało nam się dojechać naszym klubowym busem, gdzie też naszym sponsorem na tym turnieju jest Auto Pisula. Dzięki Wam wszyscy chłopaki i Sandra za to, że jesteście z nami.
Wiym, że tyn turniej je piyrszym, ale to mŏ być jakoś cyklicznŏ impreza.
Tak, jest to pierwszy turniej. I tak szczerze, to jest taka nadzieja u mnie, że najgorsza rzecz, co nas spotka w tym turnieju, to ten wywiad z mojej osoby.
Dobrze ci idzie, nie martw się.
Dobrze mi idzie.
Dobrze ci idzie.
Więc będą kolejne, już jest plan, już nawet są terminy, kiedy będzie kolejny turniej. Zima, wiosna, lato, jak się domyślacie, jesień, to będzie nasze cztery takie turnieje. Daty są już znane na najbliższy turniej wiosenny. Super, że się udało.
Czyli zaczynamy od piłki ręcznej i potem po kolei piłka nożna. Jeżeli chodzi o piłkę ręczną, to słyszałem, że są dwie drużyny z Żernicy i Sośnica, czy tak? Czy ktoś jeszcze dołączył?
Na chwilę obecną jest drużyna z Sośnicy i drużyna z Żernicy mieszana. Jak to będzie wyglądało, zobaczymy, bo troszkę dziewczynek się pochorowało i nie dojechało na turniej, no bywa. Bywa, więc zobaczymy, jak to trenerka poukłada, ale są dwie drużyny, jest Sośnica i drużyna z Żernicy na chwilę obecną.
Pięknie.
Pięknie, bardzo fajnie. Fajno, też fajna inicjatywa. Okres jest taki zimowy. Fajnie, że dzieci mogą iść pograć na hala, niż po prostu siedzieć w domu, przykładowo przed telewizorem.
Taki też właśnie był cel tego, żeby Tak jest.
obciążyć. Bardzo fajna inicjatywa.
Dobra, dzięki, Darek.
Dzięki.
Dzięki.
Jest z nami pani trener naszego zespołu. Powiem tak, z perspektywy kibica świetny mecz, wyrównany, naprawdę nasze dziewczyny grają według mnie super, ale co na przykład z fachowego punktu widzenia można by poprawić na przykład w tej ostatniej tercji, żeby wynik był przechylony na nasza strona?
W połowie. <laughs> Ostatniej połowie.
A, w połowie. W połowie, To nie hokej, tak jest.
to nie hokej. <laughs> Wiesz co, na pewno podania, gdzieś tam mobilizacja, dziewczyny z Sośnicy mają o wiele większe doświadczenie, także gdzieś tam no walczą do końca już, a no dziewczyny muszą jeszcze nabyć to, nie? Gdzieś tam podania, Walka do samego końca, no także muszą...
Takie stykowe piłki też było widać, że wyrywały, tak, zawodniczki Sośnicy trochę wyższe, fizycznie zbudowane i te piłki nasze przegrywają.
Tak, tak. Widać, że jest ta walka po prostu, ale dziewczyny gdzieś tam są z Sośnicy też rok, 2 lata maksymalnie starsze, aczkolwiek no jakoś tam nie przeszkadza to.
Nie, naprawdę, według mnie super.
Fajnie, my jako laicy piłki ręcznej naprawdę jesteśmy pod wrażeniem, co dziewczyny po tak krótkim czasie zrobiły.
I jeszcze chciałem pani trener powiedzieć, że rozmawialiśmy tu z rodzicami.
Ja też, ja też.
Rodzice pewnej dziewczyny też są po prostu zachwyceni tym, jak treningi przebiegają i na przykład jakie dziewczyna ich córka zrobiła przez 2 miesiące postęp.
No to bardzo się cieszę.
Tak jest, dzięki.
Bardzo miło to słyszeć.
Dzięki.
Piona, dzięki i powodzenia, nie?
<laughs> Dzięki.
Z nami pani trener drużyny z Sośnicy. Proszę powiedzieć, jak wrażenia z pierwszego turnieju tutaj w Żernicy?
To jest też mój pierwszy turniej jako trenerki tutaj, więc dla mnie też jakieś nowe doświadczenie, ale turniej naprawdę bardzo fajnie wyszedł. Myślę, że dwie drużyny grały przede wszystkim fair play i była to fajna gra. U mnie w drużynie też się cieszę, że została wyróżniona zawodniczka Zosia. Myślę, że jej się należało i że da to jej powera takiego do dalszej gry.
Na pewno. Szkoda, że tylko dwie drużyny, ale miejmy nadzieję, że w następnym turnieju tych drużyn już będzie więcej i się to rozwinie jakoś fajnie.
Dokładnie. Dokładnie, też tak myślę. No ale mieliśmy chociaż dwie, więc było z kim grać, także to na plus.
Fajnie.
Także jak będzie następny turniej organizowany, to mamy nadzieję, że Sośnica zaś się stawi bez problemu, nie?
Tak, stawimy się, stawimy się.
Także
Blisko mamy, więc będziemy.
I super.
trzymamy za słowo.
Na razie się ta współpraca między Żernicą a Sośnicą układa bardzo fajnie. Oby było tak dalej i oby te zawodniczki z Żernicy się rozwijały też przy Sośnicy.
Dokładnie. I z Sośnicy również.
I z Sośnicy również, tak jest.
I Sośnicy również, tak jest.
Dzięki
<laughs> Dziękuję
Dzięki,
bardzo i
bardzo.
super.
zapraszamy ponownie.
Dzięki.
I
Wiesz, gdzie gra Robert Lewandowski? W jakim klubie? W Barcelonie, brawo! Jedną nagrodę możesz sobie wylosować. O, proszę, piękny bidon dla ciebie. Super, Antek. Teraz jest z nami trener Rachowic.
Ja też będę losować?
Zależy, czy dobrze pan odpowie na pytania. No tak króciutko, panie trenerze, jak organizacja turnieju się panu podoba na początek?
Bardzo dobrze, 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 dobrze to wygląda, dobrze się zapowiada.
Dobrze?
Mam nadzieję, że poziom będzie utrzymany od początku do końca. No bo jestem pod wrażeniem.
No, jest to nasz pierwszy turniej taki organizowany, jeszcze na pewno jakieś tam mankamenty z naszej strony będą, ale bardzo się cieszymy, że się podoba i mam nadzieję, że będziecie też stałymi gośćmi.
Też na to liczę, na zaproszenia.
Super. Halo, halo, cześć, z nami Stasiu. Stasiu, jesteś tutaj na turnieju, kibicujesz bratu? Tak? I jak twój brat gra, dobrze? A musisz mówić, dobrze?
Dobrze.
Bardzo dobrze. Mamy, Stasiu, do ciebie takie fajne nagrody. Na pierwsze pytanie już tu, jak kamera nie działała, dobrze odpowiedziałeś, na jakiej pozycji grał twój tata. Oczywiście na obronie grał. A teraz drugie pytanie. Wiesz, w jakim klubie grał taki zawodnik, który się nazywał Mbappé? W jakim?
W Realu.
W Realu, brawo, Stasiu. To teraz mamy do ciebie nagroda. Jedna wylosuj dla siebie, a jedna dla brata. O, proszę, piórnik. I teraz jeszcze nagroda dla brata. A co tam może być? Proszę, jeszcze fajna linijka dla brata, także macie fajny zestaw do szkoły. A teraz porozmawiamy z tatą Stasia i Ignasia.
Dzień dobry.
Cześć Paweł, powiedz nam, jak ci się podoba turniej?
Cześć Paweł. No turniej super. Organizacja na najwyższym poziomie. Bierzemy przykład też z innych drużyn, które tu występują, na przykład jak Nędza, często tam nasze drużyny zawitały, także ich zawsze podpatrujemy, bo oni to organizują już lata i perfekcyjnie. Turniej fajny, szybki, dużo meczy, dzieci zadowolone, trenerzy myślę, że też, dużo bramek, dużo ciekawych akcji. Nic tylko się cieszyć, że chce im się chodzić, chce im się trenować i chce im się grać w piłkę.
Panie Adamie.
Ja mam, Paweł, do ciebie takie pytanie, bo przed chwilą, że się tak ucieszył, Żernica zdobyła gola. Jak ta akcja wyglądała?
Akcja wyglądała, no proszę ja ciebie, no bramkarz zaliczył delikatną interwencję, nie, padła bramka, przepraszam, dla przeciwnika, bramkarz wznawiał od bramki, zagrał prostopadłą piłkę i idealnie Igor Nosiadek wszedł w pole karne, delikatnie piłka musnęła słupek, no bramkarz nie miał szans po prostu.
No i o to ci chodzi, to my się też z tego bardzo cieszymy, że nasi zawodnicy strzelają takie piękne bramki.
Oczywiście.
Tak jest. I życzymy wam i waszym dzieciom, wszystkim zawodnikom miłej zabawy.
Ja również życzę wszystkim wszystkiego dobrego i w tym nowym roku również wszystkiego dobrego.
Ja, my też.
Dzięki.
Jest z nami Daniel Nosiadek, którego syn tu dzisiaj dwoi się i troi na parkiecie i my nie umiemy się doliczyć tych jego bramek. Daniel, czy ty te bramki wszystkie policzyłeś? Bo ponoć jedna była piękniejsza od drugiej.
No, oczywiście, że tak było. Jak przed każdym turniejem Igor mi każe liczyć wszystkie bramki i te strzelone do Naprzodu i te stracone, także teraz wynik skończył się 8-3 do Naprzodu. I myślę, że się nie pomyliłem, ale Igor chyba strzelił 4 bramki.
Tak jest, to są to potwierdzone informacje, bo tu Paweł nam to też potwierdził, także.
Tak, jest z nami również Adam.
Tak jest.
Powiedz, Adam, jak się bawicie tu dzisiaj i jak tutaj organizacja tego turnieju?
No, organizacja jak zwykle na wysokim poziomie, zabawa przednia, ekipy przygotowane do turnieju, także wszystko jest ok. Dzieciaki się bawią, o to w tym chodzi. Przede wszystkim sport.
Także dzieciaki pewnie dzisiaj długo nie zasną jeszcze, co?
Tak jest, tak jest.
I o to chodzi.
Oni żyją cały dzień piłką, także to jest najważniejsze.
Bo będą takie wykończone, że pójdą przed dobranocką spać.
Nie, nie, im to nie grozi. Oni raczej po turniejach jeszcze dalej grają, także.
Dzięki, panowie, i życzymy dobrej zabawy dalej.
Chłopaki, wielkie podziękowania dla was wszystkich. Każdy super się starał na boisku, piękne bramki, super obrony.
Ja zrobiłem najlepszą petardę.
A wam się co najbardziej podobało? Bo mi się podobała wasza gra. Ale no, a co?
Petardy!
Petardy? Czyli co, mocne strzały?
Tak. Ja zrobiłem najlepsze.
A który przeciwnik waszym zdaniem był najtrudniejszy?
Dla mnie
Które koszulki? Czerwone czy Niebieskie?
Te ciemne.
Te ciemne?
Dla mnie nikt nie był taki dobry. Dla mnie też nikt, dla mnie też nikt.
A kto jadł watę cukrową i popcorn?
Ja. Ja jadłem popcorn. Ja popcorn. Ja popcorn. Ja watę i popcorn.
Dobra.
A ja sam popcorn.
Czyli podobało się?
Tak.
Bardzo?
Tak.
To na trzy, cztery okrzyk, okej?
Dobrze.
Trzy, cztery. Klub Przeworny LKS!
Teraz tutaj jest Michał. Michał, mamy do ciebie pora pytań. Na początek, jak ci się podoba? Fajnie chyba, nie?
Fajnie jest.
Fajnie jest. A tutaj mamy pora nagród do ciebie. Będziesz mógł sobie wylosować dwie nagrody, jak dobrze odpowiesz. Pytanie jest bardzo trudne. Jesteś gotowy? Jaki twoim zdaniem jest najlepszy klub?
Naprzód Żernica.
Brawo, Naprzód Żernica, pięknie.
Odpowiedź.
Wszyscy dostawali po jednej nagrodzie, ale ty odpowiedziałeś najlepiej, także możesz sobie wylosować dwie. O, pięknie. Wylosowałeś bidon.
Nie zaglądaj.
I piórnik.
Brawo.
Będziesz mógł chodzić do szkoły teraz z piórnikiem.
A lubisz chodzić do szkoły? Lubisz, o, widzisz.
No to pięknie. A w piłkę lubisz grać? Lubisz. No i wszystko się zgadza.
A powiedz, kto jest twoim idolem?
Wujek Michał.
Wujek Michał, o proszę, Pięknie.
Jak inaczej?
Patrzcie, czy ma numerek.
Patrz, jaki i 25, proszę, 25.
O, 25, Michał.
Także Michał, ja powiem szczerze, to wujek jak to usłyszy, to pewnie mu się łezka uroni w oku. Tak ci powiem.
A jeszcze tak, mamie jak się podoba na turnieju?
Pięknie.
Pięknie się podoba mamie?
Wszystko fajnie zorganizowane. Jak zawsze pełno profesjonalizm.
Elegancko. A kto jest idolem mamy?
Moim? No mój chop. Ej.
<laughs> Bardzo dobra odpowiedź, Sandra, też będziesz mogła wylosować tę nagrodę zaraz.
Choć nie grał, ale...
<laughs> Dzięki.
Pytanie konkursowe do Igora. Igor się zgłosił. Z ilu metrów strzela się rzut karny?
Z 11.
No brawo, Igor, super. Linijka dla ciebie.
Dziękuję.
Z nami Mateusz, dyrektor sportowy świetnego klubu Sokół Łany Wielkie, gdzie wspólnie z Rafaelem robią super robotę, ale Mateusz, mam pytanie do ciebie, jak ci się podoba organizacja tego turnieju i jak to z twojej strony wygląda?
Ja ogólnie jestem bardzo zwolennikiem takich akcji, ponieważ sami wiemy, że w dzisiejszych czasach młodzi siedzą często przed telefonami, przed komputerami, więc ja najbardziej popieram taką inicjatywę. Dobrze, że to zorganizowaliście, bo widziałem, że dużo drużyn się zgłosiło w różnych kategoriach wiekowych. Organizacja, no, jak zawsze na dobrym poziomie, znamy się nie od dziś. Zawsze też dokładacie wszelkich starań, żeby to wszystko bardzo dobrze wyglądało. Cieszę się i jestem z was mega dumny, że poświęcacie swój czas, że rozwijacie ten klub, że odżyła NaprzódTV, bo to myślę, że jeszcze nie jest tak bardzo rozreklamowane, jakbyście chcieli, ale przypuszczam, że właśnie waszą ciężką pracą idzie to coraz lepiej do przodu. No i nic, tylko się cieszyć, no wiesz, myślę, że to nie pierwsza edycja. Wiadomo, pierwsze szlaki będą przetarte, ale jestem przekonany, że na pewno jeszcze się nieraz tutaj spotkamy.
I tu się właśnie z tobą zgodzę, że to jest właśnie ważne, żeby to robić do dzieci, żeby nie siedziały w domu przed telewizorem, no po prostu wychodzili do ludzi i się ruszali.
Dziękujemy za słowa uznania przede wszystkim, bo też pracujesz w klubie społecznie i wiesz, z czym to się je, także za to dziękujemy, za te słowa uznania przede wszystkim.
No, miejmy nadzieję, że kiedyś i dla was, i dla nas się to zmieni, bo tak jak mówię, wy poświęcacie swój cenny czas, moglibyście go spędzić ze swoimi rodzicami, rodzinami, przepraszam, z rodzicami zresztą też.
Też.
No ale czego się nie robi dla ukochanego klubu, więc fajnie, że to wam odżyło. No i kibicujemy wam, mimo że rywalizujemy na co dzień w A-klasie, ale tutaj jak najbardziej was wspieramy, bo sami wiecie, że niestety coraz mniej tych lokalnych klubów
Tak samo jak my wam, zawsze.
Tak, i poza sportowo te małe kluby muszą trzymać ze sobą sztamę.
jest.
Tak jest, Mati, dzięki.
Dokładnie.
Stosować.
Jula, jakie są dwie główne formacje na boisku piłkarskim? Jakie są pozycje na boisku?
A mogę się zamienić?
Obrona i
Obrona i ten. Obrona.
A.
Kto stoi w bramce?
B.
B.
Bramkarz.
No i dwie.
Tak jest i pięknie. Proszę.
A do trenera mamy pytanie. Trenerze, no my się znamy już kupa lat. Wiem, że trener zawsze do zawodu podchodzi z wielkim profesjonalizmem i powiem szczerze, dzisiaj naprawdę pana drużyna zagrała super, ale tu chyba ten wynik nie jest najważniejszy. No ważne, żeby się te dzieci poruszały. Jak trener to widzi i jak trener patrzy na ten turniej, czy jest fajnie zorganizowany, jak to wygląda?
Każda okazja dla gry, z niej korzystamy. Oni mają grać, biegać, cieszyć się. Jak tylko usłyszeliśmy, że nowy rok możemy przywitać na boisku, czyli na takim turnieju, który wy organizujecie, z chęcią przyjechaliśmy, zgodziliśmy się i bardzo dziękujemy za zaproszenie. Organizacja przede wszystkim mają grać, także jest wszystko dobrze.
Dobrze, czyli za rok się zaś widzimy, nie?
Jeśli nas zaprosicie, Chętnie skorzystamy.
Dobrze. Także życzę, żebyście dużo bramek nastrzelali, ale Żernicy nie tak dużo. <laughs> Nie, Żartuję.
postaramy się.
Piona, trener.
Darek, pierwszy dzień turnieju dobiega końca. Powiedz, jak oceniasz ten półmetek tego turnieju z okiem organizatora, jak ty to widzisz z tej strony?
Jak na nasz debiut, wydaje mi się, że całkiem nieźle to wyszło. Jestem tak po rozmowie z trenerami klubów, które już grały, drużyn, które grały i wspominają, mówią, że wszystko wyszło super. Wiadomo, musimy się jeszcze dużo rzeczy nauczyć organizacyjnych, poćwiczymy, ale widzimy, czego nam brakuje, więc myślę, że następny turniej będzie na pewno dużo, dużo lepszy. Ale tak podsumowując, czwórka, myślę, w skali 1 do 4, to czwórka nam się należy.
Powiem ci nawet więcej, rozmawiając z rodzicami i trenerami, to taka piątka z malutkim minusikiem, a szansa do poprawy Już jutro od rana.
jest zawsze.
Pierwszy dzień turnieju zakończony, zapraszamy na niedzielę.
Super, dzięki bardzo.
Z nami młodzież Wiktorii Pilowice. Powiedzcie na początek, jak podoba wam się turniej?
Fajnie.
Fajnie?
Bardzo fajnie.
Jak mecz graliście już?
Tak, graliśmy dwa mecze.
Dwa mecze. Kto najwięcej bramek nastrzelał? Pięknie.
Jedną.
<laughs> No to bardzo fajnie. Mamy do was trudne pytania, ale jak odpowiecie dobrze, dostaniecie nagrody. Tak? Losujemy. Uwaga. Po jednym. Każdy po jednym. Pięknie. Pięknie. Pytania rozlosowane. Przeczytać ci? Czy wiesz? Umiesz?
Jakie jest podstawowe zadanie bramkarza? Żeby obraniać bramkę.
No i pięknie. Ty akurat trafiłaś bardzo ładne, bardzo proste pytanie. Za to dostajesz bidon. A i do szkoły linijeczkę jeszcze. Proszę cię bardzo.
Ja?
Ty.
To jest
Kto jest nazywany królem strzelców w piłce nożnej? Ronaldo. A Ronaldo? Ale jak jest taki zwykły mecz, kogo nazywamy królem strzelców? Kto co zrobi? Najwięcej czegoś? No i pięknie, najwięcej goli. Adam, co tam masz w worku fajnego?
No, co byś chciał powiedzieć? Ja mam takie coś, patrz, takie coś.
Fajny worek na buty?
Worek na buty.
Przyda ci się?
Przyda ci się, dobrze.
I do każdego linijka jeszcze do szkoły, żebyś fajną linijkę miał.
Dobrze.
Następny, pomóc ci przeczytać, czy umiesz?
Kto jest kapitanem drużyny narodowej Polski w piłce nożnej?
O.
Kto jest?
Lewandowski, no i pięknie.
To ja też tu do ciebie mam, patrz. Piórnik może być?
Piórniczek i linijka. Czasem jest Zieliński, jak nie ma, no tu podpowiedzi.
Kurde, to ty też potem dostaniesz linijka, ci powiem.
90 minut, pięknie, taki jest regulaminowy czas gry.
Dlatego nagroda, wybierz se, co chcesz.
i też zasłużyłeś na nagrody. Piękny woreczek na buty i do szkoły linijeczka.
Czekaj, ja ci go odtargnę.
Tutaj sponsorem tych nagród jest Podokręg Zabrze. Także trzeba im też fajnie podziękować. Na 3, 4. Dziękujemy. Pięknie. No i teraz zapraszamy pana trenera tutaj przed kamery. <laughs> Trenerze, jak wrażenia z tego, trener już jest z nami drugi dzień, jak wrażenia z turnieju?
Super, myślę, że fajna inicjatywa, przede wszystkim dużo grania, a to jest najważniejsze w tej kategorii wiekowej. Mało czekania, dużo grania.
Bo najważniejsze, wynik nie jest ważny, ważne, żeby pograli.
Tak, tak, Liczy się dobra zabawa, liczą się przede wszystkim chęci i myślę, że to jest tutaj kluczowe w tym wieku.
Także elegancko, no. To życzymy dalej dobrej zabawy.
I żeby dużo bramek nastrzelać, a Żernicy mniej.
<laughs> Wszyscy niech strzelają, cieszą się, grają.
Nie, żartuję, Paweł. Tak jest. I żeby się cieszył. Ważne, że się grają.
I żeby ta współpraca między Żernicą i Polechicami cały czas się dobrze układała.
Tak jest, dzięki, dzięki trener. A ja powiem tak, nic dodać, nic ująć, naprawdę był świetny turniej, świetnie my się bawili, przyszli my do tej pracy z radością i tak to znaczy i z radością wychodzimy, także
Z radością wychodzimy też, nie? No.
I mamy nadzieję, że nasza relacja też wam się podobała.
że wam się podoba i tych turniejów w tym roku ma być więcej z tego co wiem i tak będzie.
Tak. No za chwilę ruszamy z tym wielkanocnym, tak?
Tak, wielkanocny, wiosenny i zaś zimowy.
Dobrze mówię? Czy wiosenny, no to już wszystko będzie u nas opisane.
Także zapraszamy i żegnamy się z wami. Na razie, cześć.
Do widzenia, cześć.
Cześć.